Jak spędzić ciekawie nadchodzący weekend w Mielcu? W sobotę 2 lipca przy bulwarach nad Wisłoką odbędzie się Powitanie Lata. W planie od 13:30 sportowa wioska olimpijska, w tym zawody siłaczy. Na scenie wystąpią dla Mielczan m.in. lokalne zespoły. O 17:15 przewidziano natomiast spotkanie z pierwszoligowym zespołem piłkarzy FKS Stal Mielec. Później koncert zespołu Mr. Polak, Sary Girgis i na finał występ Kasi Stankiewicz i Varius Manx. W weekend 2-3 lipca startuje inicjatywa M4 Moje Miasto, Moje Miejsce. Na początek w sobotę i niedzielę przy bocznicy kolejowej na ulicy Drzewieckiego odbędzie się Graffiti Jam. Artyści z Mielca i całej Polski spotkają się, by wspólnie, legalnie pomalować 230 metrów ściany. W sobotę 2 lipca przez Mielec i okolice przejedzie międzynarodowy wyścig kolarski Solidarności i Olimpijczyków. Piąty etap wyścigu prowadził będzie z Tarnobrzega do Krosna, m.in. przez Mielec i Przecław, gdzie planowane są lotne finisze. W Mielcu kolarze pojadą m.in. przez Aleję Niepodległości. Przemysław Cynkier, hejmielec.pl.